Tu Markos. Witam wszystkich serdecznie w kolejnym sprawozdaniu z mojego challenge'u. Tak, pierwsza sprawa, jaka się nasuwa, to trzeba będzie chyba zmienić tytuł tego challenge'u i to nie będzie 60. poziom w 30 dni, tylko 20 dni, a może później jeszcze raz zmienimy nazwę. No ale to może o tym dniu numer 7. No, szkoda by było strzelić i na przykład coś tu wypłoszyć, chociaż już widzę, że tu nic nie ma. Także może będzie właśnie akurat na to, żeby trochę pogadać i... Nie, zostawimy go. Zostawimy go. Punktu mamy, jak widać, dość. Jeszcze 20 minut temu było poniżej 150 tysięcy. Dobrze, przed chwilą natrafiliśmy na stado oryksów, które trochę zostało przetrzebione. No i wygląda to w tej chwili tak, czyli mamy już dobrze ponad połowę punktów tego siódmego dnia. Poziom 40, mam jeden punkt cech do rozdania, który trzeba jeszcze przemyśleć. Za poziom 39 nie było żadnego punktu. Także należy pamiętać o tym, że poziom 39 jest to pierwszy poziom, za którego nie ma żadnego punktu umiejętności i punktu cech. Co się działo? Polowaliśmy w Ameryce, czyli w Layton Lake i Silver Ridge Peak. Bez szału, ale do przodu, do przodu, do przodu. Wieczorem przeszliśmy tutaj do Afryki. No i w tej chwili tutaj zakończymy ten siódmy dzień. No, nie mogę powiedzieć, że nie ma żadnego zwierzaka. Tutaj bardzo nietypowo, bardzo nietypowo oryksy. W nietypowym jak dla nich miejscu.
Oprócz tego jeszcze był odwiedzony rezerwat Miedwiedź Tajga. Tam trzy pierwsze zadania zrobione, czyli domek, wieża, i pierwsze zwierzę upolowane. Jest lew. Blisko. Tylko jak to zwykle jest tam lew. Jest. No i ten rezerwat już zostawimy w spokoju. Miedwiedź Tajga tam za bardzo nie popolujemy. Powiem, trochę zły ten strzał był. Może nawet nie trochę, a trochę bardzo, choć jak widać celny. No, czyli tak jak mówiłem, idzie lepiej niż przewidywałem. Dużo, dużo lepiej niż przewidywałem na początku. Myślałem, że to takie granie powiedzmy 4-5 godzin nie pozwoli, żeby tyle nabić. No czasem dłużej, bo czasem mi się 6 i lepiej zdarzyło zagrać. Akurat wczoraj właśnie dużo było tego grania, ale nie liczymy. No przed nami na pewno przerwa, na pewno 3 dni przerwy. Do challenge'u wrócimy w poniedziałek z dniem 8, czyli można się spodziewać, że następny filmik z challenge'u będzie dopiero we wtorek. Tak jak to. Zapomniałem o jednej rzeczy. Oczywiście był krótki, chyba godziny, stream live z tego dzisiejszego dnia i w streamie live tropiłem i ustrzeliłem Oryxa piątkę. Samca, no oczywiście nie było diamentu, jak to samcami bywa. I to chyba było takie najważniejsze wydarzenie tego dnia. No to jeszcze raz powiem, wracamy do streamu po weekendzie. No to już będzie dzień 8 z poniedziałku na wtorek. Filmik z dnia 8 we wtorek. Najbliższy Steam Live planowany w poniedziałek.
Znowu fatalny strzał. Myślę o czymś zupełnie już innym. Jak to szybko zakończyć. Dlatego kończę. Do zobaczenia i usłyszenia prawdopodobnie dopiero na streamie live w poniedziałek wieczorem, a sprawozdanie z dnia 8 we wtorek to już 1 września. Dziękuję. Do usłyszenia. Markos.